Wersję, bo jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć, niestety stety to, to, to mi się odsunęło na komputerze, musimy z tego korzystać. Będziemy wracać do Town Town. Zainstaluję się. I się, no to jest moje miasto, my mieliśmy właśnie, tylko jeszcze nie jestem zalogowany. Da się się zalogować, zaraz wracam. Nie da się zalogować, nie wiem co znowu te T O tam odwalam się nowe konto znowu odwalić. Idziemy tu na jak. Nie wiem, dziwna nazwa miasta, jak. Miał chodzić Nowy Jork, no ale nie udało. I tu zbudujemy mieszkania. Tu mi się zdaje, że można pyk. Yy... Mieszkania na przykład. Pięknie. Yy... No git, no. Tu damy takie. Tu damy taki może. Nie wiem, czy to w ogóle się zda. No, że to się zda, no. Git. Myślę, tu bym...
No i git. No git. Nie i nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O, zabiorę ten region do budowy Warszawy. To mi się przyda. O ku... Dobra, git. Jeśli szpital dali, więc damy. No dobra. E, git i teraz tu trzeba... Może trzy im starszą, nie wiem, może tak. I gituwa, oni mają te swoje jakieś tam. Tu może jakąś przemysłową. No dobra, powiedzmy, że tak może być. Myślę, że spoko to wygląda. No, powiedzmy, że git. No i git, bym powiedział, spoko.
To wygląda. I gituwa. Tu się wybudowało! Tu godzinne miasto jakieś. Ludzie, ale nie wiedziałem, że na tej mapie istnieje takie. O kurwa. O kurde. Macie. Mordą wyrzuca tu u nas śmieci. No tu się dosłownie wybudowali. Ja nie wiem, co oni tu robią. Totalnie nie wiem, no ale dobra. A zmienić drogę, bo się trzeba. Bo prawa autorskie. Nie może tak być, nie może tak być, nie może tak być. Nie może tak być. Nie może tak być. O nie, nie. Dobra, już wyciszone. Bo ja jeszcze znowu przerąbą, że... No i git. Ej. No i gitu wam. A tu dam na im przerwę na kawę. Ehm, eee, o, tutaj, tutaj. Mm. O holender, to nie przemysł. Będę miał zaraz prądu, a zaraz to naprawię. Ehm, dobra. No i git. I ludzie się zatrudniają, a tu im damy stację jakąś. Jakby to powiedzieć. Eee, przegramy.
I tu im damy stację kolejową, znaczy jakąś stację pa... paliw. To miałem na myśli. Mm. A to bo była stacja, jest taka stacja paliw. Tu jest stacja paliw! Ludzie, to jest stacja paliw. Okej. Luzik. Spoko to wygląda, bym powiedział. Gituwa. Eee... No i git. Dobra, ee... Tu się budujcie. Nie wiem, tu macie się budować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, git. No jakby to było spoko. Gituwa. Yy... Dobra. Gituwa. Spoko, dajmy, że tak dużo będę tu mieszkać, no. No i git. No i się, no i mamy po... Wy nie macie w ogóle przyjazdu chyba. I tego się najbardziej obawiałem. Ja tu nie mam dróg w ogóle, znaczy mam, ale... Było przez chwilę. No, dobra. Dobra, gaś się. Dobra, gratulacje. No i git.
Dobra, widzowie, na razie tyle star, starszy. Do zobaczenia jutro, może jeszcze jutro, może jeszcze dzisiaj, nie wiem. Zobaczę, tu dajemy jedną kierunkową od razu. No, siemano.